Chciałam na wstępie podziękować za zaproszenie jako chyba jedynej nieprawniczce, tylko politolożce <laughs> europejsce do tego, do dzisiejszego seminarium został podjęty, ponieważ w ramach istniejącego już od roku Centrum Badań nad Dyplomacją podejmowaliśmy z punktu widzenia politologicznego i praktycznego temat dyplomacji w cieniu wojny, nie tylko wojny na Ukrainie, ale też trwającej w, na Bliskim Wschodzie. Natomiast no, czuję się też odrobinę nieswojo w gronie prawników, którzy wiem, że Państwa kompetencje są bardziej twarde w tym znaczeniu, że będziecie Państwo zapewne, co oczywiście wysłucham z przyjemnością, prezentować konkretne rozwiązania prawne. Ale pozwólcie, że ja zacznę właśnie od tej analizy, którą no zazwyczaj politolodzy podejmują i, i tak jak wspomniałam, te badania, które w ramach Centrum Badań nad Dyplomacją są podejmowane, no, dotyczą różnych aspektów. Ja dzisiaj nie chciałabym bardzo teoretyzować, ponieważ to nie jest na to czas, żeby podczas seminarium podawać wiele definicji i, i, i narzędzi. Natomiast chciałabym pokazać ten stan obecny, jak wygląda negocjowania, bądź też prób negocjowania, jak wiemy, jest to temat bardzo trudny. Zanim, zanim jeszcze przejdę, to też chciałam bardzo jeszcze raz wyrazić, że Państwa projekt, projekt, którego liderką jest pani doktor, został też zaprezentowany przeze mnie ostatnio w imieniu Uniwersytetu w Brukseli na konwencie regionów, który się odbywał na temat wzmocnienia współpracy uniwersytetów europejskich i wsparcia dla Ukrainy, więc naprawdę to, co robi nasz uniwersytet i to, co zrobił, ja niestety nie musi, zachorowałam, nie mogłam być tam fizycznie, natomiast no, ten feedback, który z Komitetu Regionów do mnie spłynął, naprawdę bardzo, bardzo miły, więc też ten projekt został zaprezentowany jako wielkie osiągnięcie, wsparcie, ale też badania, no, z którymi się nasi naukowcy we współpracy z Państwem obecnymi dzisiaj i, i myślę, że część jest jeszcze nieobecna. Także bardzo, bardzo się cieszę, że mieliśmy taką okazję. Dobrze, ale przechodząc do roli dyplomacji w zakończeniu wojny w Ukrainie, no oczywiście to jest taki wishful thinking, że dyplomacja doprowadzi do zakończenia wojny na Ukrainie, bo tu też jakby z perspektywy prawnej no, samo zakończenie konfliktu ma różne wymiary, prawda? No, jakby pierwszym elementem zakończenie konfliktu dostępnymi wszystkimi metodami jest celem z punktu widzenia polityki zagranicznej, ale też warunkiem stabilności, bezpieczeństwa we współczesnych stosunkach międzynarodowych. I rzeczywiście tym podstawowym pokojowym instrumentem polityki zagranicznej państwa O ile oczywiście politykę zagraniczną można uznać za pewną strategię państwa, o tyle dyplomację można określić jako taktykę. Taktykę, czyli pewnego rodzaju już konkretne, konkretne działanie. Natomiast tak, tych definicji dyplomacji jest oczywiście, jak Państwo <laughs> dobrze wiedzą, wiele, natomiast tu jakby na potrzeby rozwiązywania konfliktów to można określić jako sztuka osiągania kompromisów, ponieważ przy negocjacjach te kompromisy są kluczowe, kluczowym pojęciem wśród podmiotów stosunków międzynarodowych. Mówię tutaj celowo podmiotów, ponieważ w ramach tego, to w ramach konfliktów międzypaństwowych mediatora często przyjmują organizacje międzynarodowe, więc zaliczane są bądź też jednostki, więc to w tym przypadku mówimy o szerszym gronie. Jeśli chodzi o te środki, te, tą taktykę, środki, narzędzia, to zaczynają się oczywiście od mediacji poprzez pośrednictwo w sporach czy misje dyplomatyczne, jak również dyplomację parlamentarną, która odbywa się na poziomie już ciał ustawodawczych poszczególnych państw. Natomiast jeśli nawiązujemy już do podstawy prawnej, to w rozdziale szóstym Organizacji Narodów Zjednoczonych karty wymieniane są takie jak dyplomacja prewencyjna, czy koncyliacja, arbitraż, porozumienia zawarte na drodze prawnej, ale też, tak jak wspomniałem, misje obserwacyjne, które, która została też wysłana przez Unię Europejską, inspekcje czy też ostrzeżenia. Natomiast z punktu widzenia konfliktu, o którym dzisiaj mówimy, to coraz głośniej o tym pani doktor Iryna Balaniuk też mówiła, coraz bardziej po tych dwóch i pół latach, dwóch i pół roku trwania konfliktu mówi się właśnie o doprowadzeniu do stołu obrad, czyli doprowadzenia poprzez mediatorów, poprzez strony trzecie, stron konfliktu, bezpośrednich stron konfliktu do stołu obrad, czyli do stołu negocjacyjnego. Ten wachlarz oczywiście jest bardzo szeroki. Negocjacje oznaczają tak definicyjny co najmniej rozmo- rozmowę co najmniej dwóch stron, w których głównym celem jest wypracowanie wspólnego stanowiska i to stanowisko jest przedmiotem negocjacji. Co jest jakby tutaj największym kluczem, to przede wszystkim są to strony oczywiście, które mają totalnie sprzeczne interesy i odmienne stanowiska, więc to wspólne porozumienie oparte na kompromisie jest rzeczywiście bardzo, bardzo trudne, zarówno po stronie agresora, którym jest Rosja, jak i po stronie państwa zaatakowanego, którym jest Ukraina, ponieważ tu rzeczywiście ten problem podstawowy, jakim jest komunikowanie się z drugą stroną, czyli już na poziomie komunikowania strategicznego, jest wręcz niemożliwy z punktu widzenia jakby stanowiska agresora, czyli Rosji. Więc tutaj te decyzje są bardzo, bardzo trudne. Natomiast jeżeli mówimy o drugim pojęciu, jakim jest mediacja, ponieważ tu te dwa pojęcia są w przypadku konfliktu i rozwiązania, doprowadzenia do zakończenia, dwa są akceptowane przez środowiska międzynarodowe, nie mówiąc o jakby stronach sporu. To również jest to definicja wywodząca się z rozdziału szóstego Karty Narodów Zjednoczonych jako jeden ze środków najbardziej, jeden z najbardziej skutecznych, bardziej może zapobiegania, zarządzania konfliktem, ale też na trzecim miejscu rozwiązywania konfliktów zarówno wewnątrzpaństwowych, jak i, jak i międzynarodowych. To tyle definicji, które jakby stanowią takie wprowadzenie do tego, o czym chcę powiedzieć już w praktyce, ponieważ chciałabym powiedzieć, jaki jest stan tego dyplomatycznego, dyplomatycznych rozmów w celu rozwiązania konfliktu na Ukrainie i chciałabym taką zrobić króciutką analizę tego stanu właśnie z perspektywy zarówno no, stron, którym najbardziej na tym zależy, no przede wszystkim Ukrainy, ale, ale bardziej może tych podmiotów, które mogłyby, chciałyby bądź są predysponowane do tego, żeby pełnić rolę mediatora. Mam na myśli tutaj po pierwsze Stany Zjednoczone i koalicję tak zwanych adwokatów pokoju, która została jeszcze przez, która została przez Stany Zjednoczone zmobilizowana. Natomiast to rozwiązanie, to koalicja państw demokratycznych, mówimy tutaj o Stanach i państwach zachodniej Europy, tak naprawdę została stworzona po to, żeby no, z jednej strony wspierać zarówno finansowo, ponieważ no, nie, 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 nie trzeba o tym mówić, że jakby nie są to strony bezpośrednio państwa, czy ta koalicja bezpośrednio zaangażowana w konflikt. Natomiast rzeczywiście koncentruje się ona bardziej na egzekwowaniu ukierunkowanych sankcji wobec Rosji, rosyjskiego przemysłu obronnego. Natomiast tu zarzuca się też Stanom Zjednoczonym, no z perspektywy Ukrainy przede wszystkim, że nie ta koalicja państw demokratycznych nie ochrania i nie broni Ukrainy przed, czy ukraińskiego nieba przed pociskami rosyjskimi wzorem przyjaciół Izraela, które, którzy na Bliskim Wschodzie jednak otaczają czy też rozkładają parasol ochronny. W tym przypadku jakby porównując z innym konfliktem, ta koalicja ma zupełnie inną rolę. Do czego dążą Amerykanie, przynajmniej deklaratywnie, i Europejczycy? Przede wszystkim zamiast koncentrować się na zwycięstwie i dostatecznym wsparciu Ukrainy, oczywiście na poziomie deklaratywnym zarówno Kongres, jak i prezydent Biden, jeszcze urzędujący, cały czas mówi o tym wsparciu finansowym. To jest też oczywiście To nawołują przede wszystkim do tego, o czym tu mówimy, czyli wynegocjowanie rozwiązania, które no de facto wszystkie, wszyscy partnerzy, którzy chcą doprowadzić do finalizacji, mówią, że jest bardzo, bardzo odległe. No może w, w odróżnieniu do naszego ministra spraw zagranicznych, który twierdzi, że ten kres jest już jest blisko. Wiele państw jednak proponuje rozwiązanie czy doprowadzenie do stołu negocjacji czy Ukrainy i Rosji, ale proponując coś, co de facto na dzień dzisiejszy jest niemożliwe dla Ukrainy, czyli zrzeczenie się terytorium w imię pokoju, czyli tak jak powiedziałam, ziemia za pokój. Nawet no, kandydat na prezydenta republikanów Donald Trump zaatakował samego Zełenskiego, że odmawia on negocjacji, sam obiecuje, że ten kres konfliktu już położyłby w ciągu doby, natomiast Zełenski jest przeszkodą w tych negocjacjach, ponieważ nie chce jakby zgodzić się na te propozycje, które przez Stany Zjednoczone i przez Radę Stosunków Zagranicznych są proponowane. Natomiast tak naprawdę to nie Zełenski jest przeszkodą w negocjacjach, tylko sam Putin, jak dobrze wiemy, ponieważ Rosja musi chcieć zakończyć tę wojnę i prezydent Ukrainy rzeczywiście, nawet jeśli dałby się namówić na zrzeczenie przynajmniej części terytorium za pokój, to warunkiem jest otrzymanie oczywiście gwarancji bezpieczeństwa, aby chronić resztę tego terytorium. Ja mówię oczywiście w teorii, mówię o pewnych propozycjach, ponieważ to nie są też oficjalne rozwiązania pokojowe, ale o tym się w tym środowisku dyplomatycznym koalicji w Stanach Zjednoczonych mówi. Najlepiej te gwarancje oczywiście, gdyby zaproponowane były przez NATO w formie członkostwa, aby chronić resztę tego terytorium, ale też gwarancją byłoby pełna ścieżka integracji z Unią Europejską. Oczywiście tu mówimy o tej dyplomacji europejskiej, że już ten pierwszy krok dyplomatyczny został postawiony, Ukraina jest kandydatem pełnoprawnym, natomiast tu mówimy jeszcze o odległym czasie. Natomiast ceną za ten kompromis wątpliwie byłoby stanie się przez Ukrainę bezpiecznym, wiarygodnym państwem, na powrót ściągnąłby swoich obywateli do powrotu i, i, i przyciągnął inwestycje. To oczywiście jest teoria, o czym ja mówię, ponieważ no, na razie na pewno w kuluarach takie rozmowy z reprezentacją Stanów Zjednoczonych trwają, ale tak jak wiemy też jakby Biden nie przyjedzie na, na tą dyplomatyczną wizytę, gdzie będzie można mówić, no te przyczyny też są różnie oceniane przez środowisko. Natomiast też amerykański kongres rzeczywiście traci pewnego rodzaju cierpliwość, ponieważ no, to odblokowanie pakietu sześćdziesięciu miliardów dolarów dla pomocy dla, dla Ukrainy, dla Kijowa. W zamian za to Biden obiecał przedstawić raport, który miał pokazać, jaki jest ostateczny cel zaangażowania Stanów Zjednoczonych w ten największy konflikt. Natomiast dokument wciąż nie nadchodzi.
Tu mówią eksperci, że Biden tak naprawdę sam nie wie, jakie jest i jakie powinno być stopień zaangażowania Stanów Zjednoczonych. To jeżeli chodzi o tego, to pierwsze mocarstwo, które, dzięki któremu nasze ziemie są chronione, mówię tutaj o tej wschodniej flance, bo oczywiście no NATO, ale też Stany Zjednoczone. Bardzo szybko przejdę do analizy no, tych stron najbardziej zainteresowanych, czyli Rosja. Rosja rzeczywiście, tak jak powiedziałam, no, wszystko jest po stronie Rosji. No, Rosja zaczęła ten konflikt i rzeczywiście tą agresję i Rosja nie ma, rozdaje wszystkie karty i, i Rosja niestety nie zmieniła swojej retoryki, Rosja, w znaczeniu oczywiście Putin, i dąży do zajęcia więcej terytoriów, więc mimo że Ukraińcy okupują już obwód kurski, to armia rosyjska wciąż wysyła, no można powiedzieć, śmierć żołnierzy również w obwodzie donieckim, tracąc nawet sprzęt, natomiast ta jej retoryka również w mediach publicznych, dążenia do rozbioru Ukrainy, do zniszczenia Ukrainy, sam Putin ciągle nawołuje do denazyfikacji Ukrainy, całkowitego zniszczenia języka, tożsamości, rozbrojenia neutralności, co de facto oznacza, że Ukraina bez armii i odparcia wroga stanie się państwem, które oczywiście tą suwerenność ma pod wielkim znakiem, czy miałaby pod wielkim znakiem zapytania. O tym, że Putin nie chce rozpocząć rzeczywiście tych negocjacji, świadczą też decyzje gospodarcze Rosji, ponieważ nie wskazują na chęć zawarcia pokoju, chociażby plan czterdziestoprocentowego P K B na produkcję broni, więc negocjacje tak naprawdę według analityków mogą rozpocząć się dopiero, kiedy zmieni się retoryka, a przede wszystkim no mówi się, że dopiero wtedy, kiedy zabraknie Rosji zasobów, kiedy zostanie postawiona pod ścianą i kiedy zrozumie, że Ukraina ma rzeczywistych sojuszników po stronie państw zachodnich, nie podda się i może wygrać tę wojnę. Często porównuje się tutaj jakby to, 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 tą politykę do tego, jak Brytyjczycy na początku dwudziestego wieku uświadomili sobie, że Irlandia do nich nie należy, czy Francja w sześćdziesiątym drugim roku uświadomiła sobie, czy dała jakby spokój Algierii, więc tutaj oczekiwanie jest, że Rosja zaakceptuje, że Ukraina nie będzie częścią Rosji, ale tu mówimy o pewnych wishful thinking, które rzeczywiście no, jest oczekiwane. Co jeżeli chodzi o Ukrainę? Ukraina, tu rzeczywiście władze zmierzają, zamierzają przekonać opinię międzynarodową do własnego planu pokojowego i podczas konferencji w Szwajcarii w czerwcu wiele krajów się nawet na to zgodziło, natomiast w obradach nie brała udziału Rosja, więc nie możemy tutaj mówić o doprowadzeniu do stołu obrad obu stron konfliktu. Co zakłada ukraiński plan pokojowy, to wycofanie oczywiście żołnierzy ze wszystkich terenów, włącznie z Krymem, Rosja miałaby zapłacić reparacje, natomiast odpowiedzialni za te decyzje o rozpoczęciu agresji politycy rosyjscy wojskowi mieliby stanąć przed Międzynarodowym Trybunałem. Natomiast rzeczywiście wiele też się mówi o tym, między innymi był ambasador Ukrainy w Niemczech Andriy Melnik, opowiedział się za silną rolą Niemiec, czyli tego mediatora jako tego państwa trzeciego w rozmowach pokojowych, żeby też odgrywał dość dużą rolę, podobną nawet do Stanów Zjednoczonych. Natomiast również mówi się tutaj o kanclerzu Scholzu, który jakby jako jedyny jest w stanie przeprowadzić rozmowy z prezydentem Rosji Władimirem Putinem, wtedy miałoby sens. No ale co na to Niemcy? Niemcy oczywiście uważają, że czas zwiększyć te dyplomatyczne wysiłki, dlatego mówimy, że jakby trafiliśmy z tym tematem, czy państwo trafili w tym momencie, kiedy coraz więcej się o tym mówi. Natomiast musi to być przeprowadzane z udziałem Rosji, czyli wszelkie możliwości, czy też ewentualności poszukiwania pokoju nie będą miały sensu, jeżeli Rosja nie będzie chciała w tym chociażby perspektywicznym, dalekiej perspektywie planie pokojowym uczestniczyć, ponieważ to, co zostało zaproponowane przez Rosję, jest nie do zaakceptowania w tym momencie przez Ukrainę, więc ten konsensus nie jest możliwy, ponieważ jakby jednym z warunków jest przejście Zaporoża do Rosji. Tego, tego stanowiska Zełenski w swoich deklaracjach no, twierdzi, że nie, nigdy nie, nie, nie osiągnie, więc tutaj ta Rosja póki co nie jest gotowa, nie wyraża tutaj swojego stanowiska. Nie chcę mówić o Unii Europejskiej, bo o tym dzisiaj będzie, chociaż jest to obszar moich badań chyba największy, jeśli chodzi o dyplomację. Widzimy, że Unia się zmienia i ten konflikt był takim, ja często o tym stosuję takie podejście paradigm shift, czyli zmiana paradygmatu w zachowaniu i podejściu Unii Europejskiej do właśnie do rozwiązania konfliktu między innymi, czyli wzmacnianie tej polityki obrony, czyli więcej bezpieczeństwa niż dyplomacja. Wiem, że ta soft power Unii Europejskiej dominowała, ale to chcę pominąć, bo już też dużo czasu <laughs> mówię, więc też nie chcę zabierać tego, tego okienka. Natomiast to jeżeli chodzi o Polskę. Jeżeli chodzi o Polskę, no to jak wiemy wszyscy, to, to, to rzeczywiście ta rola Polski jest dość duża. Szef polskiej dyplomacji podkreśla, że de facto to nie jest Zjednoczone, ale to europejskie więcej tej pomocy finansowej, środków oferują niż Ukrainie. Natomiast tu trzeba się zastanowić, jak to zrobić, żeby efektywnie rzeczywiście w ramach tych materialnych niedoborów Ukrainę wesprzeć. Co jeżeli chodzi o koniec, no tak jak powiedziałam, Sikorski ostatnio wypowiedział się na ten temat, że no rzeczywiście jest oczekiwanie i, i, i przewidywanie, że ten konflikt Może skończyć się, ale może skończyć się tylko wtedy, kiedy, kiedy dostatecznie dofinansujemy Ukrainę, żeby ten konflikt po prostu wygrała, tak, i postawiła Rosję przed już faktem dokonanym, co oczywiście no, jest takim najbardziej pozytywnym scenariuszem, ale jak wiemy, te, te dwa i pół roku pokazały, że no, są różne wzloty i upadki, jakby przesunięcia tej granicy, ale jest to bardzo trudne. I tak na koniec powiem może jeszcze szybciutko o NATO, ponieważ no, miał miejsce ostatni szczyt NATO w Wilnie, gdzie z perspektywy ukraińskiej no, de facto miał on wymiar symboliczny. Dlaczego? Dlatego, no, że no, oczywiście tu była to demonstracja jedności, natomiast no, Zełenski oczekiwał jednoznacznego zaproszenia do członkostwa w NATO, co nie nastąpiło. Był to też pierwszy szczyt przełomowy, ponieważ Finlandia brała w nim udział jako nowy członek paktu. Natomiast sukcesem no, na pewno było to, że Zełenski sam uczestniczył, jakby ten format już partnerstwa NATO-Ukraina nie istnieje, a jednak Zełenski tam się znalazł. Natomiast ta, to jakby oczekiwanie na szybkie członkostwo nie zostało zaproponowane. Natomiast to, co, to, co uważam, że powinno być też w jakiś sposób docenione, no przy bardzo trudnej jakby pozycji NATO, ponieważ no, wszyscy wiemy, że zaangażowanie NATO też byłoby jednoznaczne z jakby uczestnictwem w tym konflikcie, czy wejściem do konfliktu, to sojusz uzgodnił skrócenie tego procesu akcesyjnego Ukrainy do jednego etapu, czyli jakby usunięto wymóg planu działań na rzecz członkostwa, czyli tego M E P u, który i my musieliśmy przejść jako Polska, więc tutaj na pewno jest to pewne przyspieszenie, utworzono ponownie Radę NATO Ukrainę, Ukraina i, i tutaj też wprowadzono wieloetapowy program wsparcia dla, dla Ukrainy. Natomiast no, tu jakby trzeba podejść do tego też rozsądnie, ponieważ no, to oprócz pewnych deklaracji to wiemy dobrze, że zarówno szkolenia, jak i, jak i no, wsparcie finansowe to jest to, co, co NATO może w tym momencie zaoferować. Nie jakby bezpośrednie zaangażowanie w konflikt, podobnie jak Unia Europejska, która też jakby podjęła też bezprecedensową decyzję o przekazaniu broni, co się nie zdarzyło w historii Unii Europejskiej. Natomiast rzeczywiście z dyplomacją to ma niewiele wspólnego. Więc żeby już podsumować, to rzeczywiście no, mówi się tutaj o tym, że no, jedynym tak naprawdę rozwiązaniem jest rozwiązanie dyplomatyczne, ale dobrze wiemy, że czasami no, bardzo trudno mówić o tym, że znaczy nie samo pisemne zawarcie pokoju może być efektem, czy może być efektywne w tym momencie, ale tak naprawdę zakończenie konfliktu, zakończenie konfliktu, wycofanie się wojsk i wszystko tak naprawdę to jakby już jest No banał, o czym powiem, no ale rzeczywiście wszystko leży w tym momencie po stronie Rosji. Ci partnerzy, dyplomaci, którzy się angażują, którzy deklarują wsparcie w mediacjach, oczywiście jest to bardzo potrzebne, bo jest to pewien sygnał dla Rosji, że Ukraina nie jest sama. Natomiast rzeczywiście no, Rosja jest tutaj tym kluczowym, Putin tak naprawdę, to kluczowa decyzja jest w przekonaniu przez któregoś z liderów europejskich i, i doprowadzenie Putina do, stron, do, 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 do stołu obrad, żeby w ogóle zaczęły się jakiekolwiek negocjacje, a, na, a nie na razie tylko się o nich mówiło, że są potrzebne. Bardzo dziękuję.